Witam na kanale MaBicom, Matematyczny Bank Informacji, gdzie znajdziecie zadania dotyczące egzaminu ósmoklasisty. W dzisiejszym odcinku dział numer 16, czyli prawdopodobieństwo. Zadanie pierwsze. Na poniższej tablicy podano kolejne liczby naturalne w pięciu ponumerowanych rzędach. Oblicz prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub F, jeśli jest fałszywe. Zdanie pierwsze. Prawdopodobieństwo wylosowania parzystej liczby z rzędu oznaczonego liczbą pierwszą jest mniejsze niż 1 druga. Czyli tutaj patrzymy na rzędy, które mamy oznaczone liczbą pierwszą. Liczba pierwsza to taka, która dzieli się przez 1 i przez samą siebie, czyli u nas będą rządki 2, 3 i 5. I teraz sprawdzamy, ile mamy liczb parzystych. Widzimy, że w każdym rzędzie mamy po 5 liczb parzystych i 5 liczb nieparzystych, czyli mamy te trzy rzędy, w każdej mamy po 5 liczb parzystych, a wszystkich liczb w tych trzech rzędach mamy 30, czyli mamy 15 trzydziestych, czyli 1 druga. Zatem prawdopodobieństwo wylosowania liczby parzystej nie jest mniejsze niż 1 druga, bo jest równe 1 druga, czyli zdanie pierwsze jest fałszywe. Zdanie drugie. Prawdopodobieństwo, że wylosowana liczba z tablicy zawiera w zapisie cyfrę 4, wynosi 0,3. Sprawdzamy, ile mamy takich liczb. W rzędzie pierwszym mamy liczby 41, 46, w rzędzie drugim 42, 47, w rzędzie trzecim 43, 48, w rzędzie czwartym 4, 14, 24, 34, 44, 49 i w rzędzie piątym 40 i 45. Czyli łącznie takich liczb mamy 14. Czyli mamy 14 liczb, które zawierają czwórkę. Wszystkich liczb w całej tablicy jest 50. Zatem prawdopodobieństwo wynosi 14 pięćdziesiątych. Zamieńmy sobie tutaj na mianownik, żeby był 100. Będzie nam łatwiej zapisać liczbę po przecinku. I wyszło nam 0,28. Pytanie jest, czy prawdopodobieństwo to wynosi 0,3. Widzimy, że te liczby są sobie różne, czyli zdanie to jest również fałszywe.
Zadanie drugie. W pewnej loterii wśród 150 losów co szósty był wygrywający, a pozostałe losy były puste. Wyciągnięto 30 losów i żaden z nich nie był wygrywający. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Na loterię przygotowano 120 czy 25 losów wygrywających. Mamy, że w loterii było 150 losów i co szósty był wygrywający, czyli znaczy, że musimy 150 podzielić na 6, by otrzymać, ile jest losów wygrywających. 150 na 6 jest to 25. I tyle było losów wygrywających. Czyli na pierwsze zdanie odpowiedzią poprawną jest odpowiedź B 25. Zdanie drugie. Wyciągnięto jeszcze jeden los. Prawdopodobieństwo tego, że będzie to los wygrywający, wynosi 25 120 czy 25 125. Mamy 150 losów, wyciągamy 30, czyli zostaje już nam 120. Wyciągamy kolejny los i losów wygrywających jest 25. Czyli wyciągamy prawdopodobieństwo tego, że los będzie wygrywający, jest 25 do ilości wszystkich losów, czyli wszystkich losów jest w tym momencie 120. Czyli prawdopodobieństwo jest 25 120. Mamy odpowiedź C. I to jest koniec tego zadania. Zadanie trzecie. Gosia kupiła dwie cebulki kwiatów. Obie zasadzi w jednej doniczce. Ma do dyspozycji 3 doniczki ceramiczne i 2 plastikowe. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Zdanie pierwsze. Gosia może zasadzić kwiaty w doniczkach na 6 różnych sposobów. Mamy dwie cebulki, mamy 5 różnych doniczek i mamy jeszcze podane, że musimy obie cebulki zasadzić w jednej doniczce. Zatem możliwości tutaj mamy 5, a nie 6, ponieważ Gosia może posadzić te cebulki w jednej z 3 doniczek ceramicznych lub w jednej z 2 doniczek plastikowych. Zatem pierwsze zdanie jest fałszywe. Zdanie drugie. Prawdopodobieństwo, że obie cebulki Gosia zasadzi w doniczce ceramicznej, wynosi 1/5.
Doniczek ceramicznych mamy 3, natomiast wszystkich możliwości jest, tak jak już tutaj wyliczyliśmy, 5. Zatem prawdopodobieństwo, że Gosia obie cebulki zasadzi w doniczce ceramicznej, jest 3/5. Jest to różne od 1/5, które mamy podane w treści, zatem zdanie to jest również fałszywe. Zadanie czwarte. Blokada rowerowa ma zapięcie z szyfrowanym zamkiem z trzema zapadkami. Na każdej z zapadek można ustawić cyfry od 0 do 9. Szyfr otwierający zamek tej blokady tworzą trzy cyfry, które są kolejnymi liczbami parzystymi. Zdanie pierwsze. Prawdopodobieństwo, że pierwszą cyfrą szyfru jest cyfra 0, wynosi 1/9. Wszystkich cyfr mamy od 0 do 9. Czyli tych cyfr mamy tutaj 10. Czyli omegą naszą jest 10. I sprawdzamy prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli że pierwszą będzie 0. Czyli 0 mamy jako jedną możliwość, tylko jedno 0 do wszystkich możliwości, czyli do 10. Zatem prawdopodobieństwo będzie 1/10, ponieważ cyfr mamy 10, 0 również liczymy jako dodatkową cyfrę. Czyli pierwsze zdanie jest fałszywe. Zdanie drugie. Istnieją trzy możliwości wyboru szyfru dla zamka w takiej blokadzie. Mamy mieć cyfry kolejne parzyste, czyli pierwszą możliwością jest 0, 2 i 4. Następną możliwością jest 2, 4 i 6. Trzecią możliwością jest 4, 6 i 8. I kolejne możliwości już nie ma, bo by musiało być 6, 8 i 10, a dziesiątki już tutaj nie mamy. Czyli mamy łącznie trzy możliwości. Czyli zdanie drugie jest prawdziwe. Zadanie piąte. Do gry planszowej użyte są dwa bączki o kształtach przedstawionych na rysunku. Każdy bączek po zatrzymaniu na jednym boku wielokąta wskazuje liczbę umieszczoną na jego tarczy. Na rysunku pierwszym bączek ma kształt pięciokąta foremnego z zaznaczonymi liczbami od 1 do 5. Na rysunku drugim bączek ma kształt sześciokąta foremnego z zaznaczonymi liczbami od 1 do 6. Oceń prawdziwość podanych zdań. Zdanie pierwsze. Prawdopodobieństwo otrzymania liczby większej niż 3 na bączku z rysunku 1 jest większe niż 1/2. Zatem możliwości mamy 5, czyli naszą omegą jest 5, natomiast naszym zdarzeniem A jest otrzymanie liczby większej niż 3, czyli możemy otrzymać 4 albo 5. Czyli mamy dwie możliwości. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest 2/5.
2 piąte możemy sobie zamienić na ułamek o mianowniku 10, czyli mamy 4 dziesiąte. Tu mamy 1 drugą. Do wspólnego mianownika to będzie 5 dziesiątych. Mamy w poleceniu prawdopodobieństwo otrzymania liczby większej niż 3 jest większe niż 1 druga. Tu otrzymaliśmy 4 dziesiąte, 1 druga to 5 dziesiątych, zatem prawdopodobieństwo jest mniejsze, czyli zdanie to jest fałszywe. Zdanie drugie. Uzyskanie nieparzystej liczby na bączku z rysunku 1 jest tak samo prawdopodobne, jak uzyskanie nieparzystej liczby na bączku z rysunku 2. Czyli tutaj możliwości mamy znowu 5, natomiast na pierwszym rysunku mamy 3 liczby nieparzyste, czyli prawdopodobieństwo będzie 3 piąte, natomiast na drugim obrazku możliwości mamy 6, natomiast liczb nieparzystych mamy również 3. Mamy 1, 3 i 5. Czyli tutaj prawdopodobieństwo zdarzenia A1 jest 3 szóste. Widzimy, w pierwszym bączku mamy 3 piąte, tu mamy 3 szóste. Liczby te nie są sobie równe, zatem zdanie drugie jest także fałszywe. Na tym kończymy zadania dotyczące prawdopodobieństwa. Zapraszam na inne filmiki przygotowujące do egzaminu ósmoklasisty. Pozdrawiam, Martyna z MaBicom.